Witam. Dzisiaj chciałem pokazać gęśnicę wiosenną albo zwaną majówką wiosenną. Tak wygląda. Grzybek też o bardzo mocno wyczuwalnym zapachu. Mówią, że jest to zapach mączny. Ja wiem, ciężko mi to opisać. Bardzo podobny do zapachu tej lejkówki czerwonawej. Grzybek smaczny z tego, co słyszałem. Ja osobiście go nie spożywałem jeszcze, ale będę miał okazję teraz spróbować. Proszę zobaczyć, że brzeg kapelusza jest zawinięty. Bardzo gęsto ma blaszki jedna przy drugiej. Młode owocniki i są białe te blaszki. Te są młode owocniki. Może być taki kolor kapelusza przydymiony. Ogólnie powinien być taki jasny. Zdarzają się też ciemne. Jeżeli blaszki są ciemne, no to może być to oznaczać dzwonkówkę trującą. Więc chociaż tam przy młodych owocnikach, z tego co czytałem, w dzwonkówce też przy bardzo młodych owocnikach jeszcze są białawe, ale potem robią się właśnie na ciemniejsze. W każdym razie to wiem, że ten jest grzybek gęśnicą, bo po prostu już w tamtym roku go tu spotykałem, ale wtedy były wszystkie robaczywe, kiedy teraz jest taka pogoda, że jest zimno i widzę, że robak się ich nie chwycił. Będziemy mogli je spróbować. Już kilka owocników tutaj znalazłem. No dalej jeszcze inne rosną, ale jeszcze mam tutaj. Proszę zobaczyć. Także jest troszkę owocników. Ale już też poobgryzane. Ta jest największa. No i tak jak mówię, blaszki białe w wszystkich owocnikach. Gęśnica albo wiosenna, albo majówka wiosenna, także proszę sobie poczytać, można popatrzeć. Znajdziecie dużo informacji o tym. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają mój kanał i którzy przypadkowo też trafili na ten kanał. Pozdrawiam.